Przygody małego dzieciacka, tlujka, przepraszam, jedynka. Był sobie malutki dzieciaczek, który pielnął przy wannie. Mój tata to tata. Przepraszamy, że teraz będzie tak ciemno, ale będzie rozmowa z tatuśkiem. Posłuchajcie, odcinek pierwszy pod tytułem Spierdalaj. Tato?
Synku.
Mogę kapuśniaka?
Możesz.
Gadaj troszkę głośniej!
Możesz, synku.
Gadaj głośniej!
Możesz.
To spierdalaj, bo się spierdolisz z mostu.
O kurwa.
Kurwa, jestem twoim synem.
Pierdolaj.
Jak ty się odzywasz do twojego syna, tępy chuju?
Weź, bo cię zbiję.
Gej, padarasta, pederasta, klepie mnie po kolanie. Pomocy, on mnie zaraz zabije suchą bułką. Nie, nie, pomocy, to pederasta, o kurwa, klepie mnie ciągle.
Zmyj to.
Ratunku! Ratunku, on mnie klepie! Klepie mnie po dupie! Jesteś lesbą, wiesz dlaczego? Bo miałeś przeszczep sutków!
O ty kurwa!
<laughs> Miałeś przeszczep sutków i dlatego jesteś chujem! Chujem!
O ty kurwa!
A klepie mnie po dupie! Tato, ale ty masz małego i nie kapie ci z niego!
Synu!
Już babcia ma większego! Ej.
Babcia to facet? O kurwa!
Nie! Nie, nie moja babcia! Twoja babcia! Nie, nie, nie. A, klepie mnie po poduszce!
Ty kurwa!
No to na razie koniec tej pierwszej części.
Dziękujemy za obejrzenie filmiku.
Zapraszamy na jutrzejszy filmik. Koniec! O kurwa, jak to się wyłącza?
Ty
Chyba trzeba nacisnąć opcję. Oj, oj, usuń pliki. Tak jest. Tato, czego w tym telefonie są twoje zdjęcia? Jak ty byłeś w łóżku z tą fontanną, którą zablałeś w Warszawie?
A teraz mała zagadka. Jak zaśmieję się jutro? He, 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 he. Spierdalaj, kto to ogląda. Czy słyszycie mnie? Kurwa. Ej, kurwa, pederasta. Ratunku.
Oje, przyznam mocniej.
Kurwa, wsadza mi w ucho. Ratunku. Ziemia się trzęsie. To był odcinek pierwszy. Zapraszamy do subskrypcji.
Przepraszamy za usterki.
Zamknij dupę, ojciec, bo ci nakopię tam śmietany. Śmietany ci tam nakopię. Subskrybujcie mój kanał, bo mój ojciec to pederasta.
I wchodźcie na odcinki o i DJ Vito i DJ Ko.
Zamknij dupę, bo się nie znasz. Koniec. Subskrybujcie mój kanał, ale pamiętajcie, że mój kanał to jest kanał. He, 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 he. Chuj ci w dupę, stary chuju. To do ciebie, tato.